Spotkanie z rolnikami i z mieszkańcami powiatu łosickiego. W tej chwili pan prezydent udaje się do miejsca spotkania pod plac wiejski w miejscowości Korczówka w gminie Olszanka. Panu prezydentowi towarzyszy pani minister Małgorzata Sadurska, szef Kancelarii Prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej. Witamy serdecznie na spotkaniu przybyłych parlamentarzystów, samorządowców z terenu powiatu łosickiego i powiatu siedleckiego. Szanowni Państwo, powitajmy serdecznie na ziemi łosickiej pana prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej, pana Andrzeja Dudę. Proszę o wystąpienie pana prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej, pana Andrzeja Dudę.
Szanowni Państwo, bardzo dziękuję. Bardzo dziękuję panu wójtowi, ale przede wszystkim młodzieży za piękne przywitanie i za piękne słowa. O nadziei, o miłości ojczyzny, o tradycji, o tym, jacy Państwo jesteście tutaj i jakie są w związku z tym wasze oczekiwania, także wobec mnie. Bardzo dziękuję za te słowa. One są dla mnie ważne, a zarazem pięknie pokazują, w jaki sposób tutaj, na tej ziemi, rodzice wychowują dzieci, jaka tutaj jest młodzież. Już za samo to powinienem Państwu jako prezydent Rzeczypospolitej podziękować. Dziękuję bardzo. Panie wójcie, szanowni Państwo, te problemy, które przed chwilą zostały przedstawione, wszystkie są niezwykle istotne i są mi znane. Są mi znane dlatego, że sprawy polskich rolników, polskiej wsi, polskiego rolnictwa leżą mi na sercu. Dlatego cały czas odbywam w tych sprawach konsultacje i zasięgam informacji. Stąd mogę śmiało powiedzieć, znam te problemy. Mówię często o różnych możliwościach czy sposobach, na jakie mogłyby być one rozwiązywane, czy przynajmniej w jaki sposób można byłoby je próbować rozwiązywać. Mówiłem o tym ostatnio w czasie mojego wystąpienia w Spale na prezydenckich dożynkach.
Dziękuję zresztą za udział, bo i Mazowsze, i Podlasie były pięknie reprezentowane, mimo zwłaszcza tutaj na Podlasiu trudnego czasu. Szanowni Państwo, było wystąpienie pana ministra rolnictwa, które muszę powiedzieć, że przyjąłem z pewną satysfakcją, bo rozumiem, że wreszcie, tak zrozumiałem przynajmniej, na poważnie zaczęliśmy myśleć o sprawach polskich rolników. Dzisiaj instrumenty, zwłaszcza te brukselskie, są w ręku pana ministra. Niestety muszę powiedzieć, że z pewną konfuzją i to głęboką przyjąłem informację od moich kolegów, z którymi do niedawna tak blisko pracowałem z Parlamentu Europejskiego, dotyczące informacji, jakie uzyskali na ostatniej sesji plenarnej Parlamentu Europejskiego w Brukseli. Była tam między innymi dyskusja związana z kryzysem w europejskim rolnictwie. Jeżeli mówimy o tych problemach, które słyszeliśmy przed chwilą, nie ma chyba żadnych wątpliwości, że polskie rolnictwo także, jako to, które jest rolnictwem Unii Europejskiej, znajduje się dzisiaj w sytuacji kryzysowej. Może właśnie szczególnie kryzysowej, także w związku z afrykańskim pomorem świń, także w związku z suszą. I muszę Państwu powiedzieć, że informacja mnie zdruzgotała, bo jeżeli komisarz europejski do spraw rolnictwa oświadcza, że na pomoc i rekompensaty dla europejskich rolników będzie przeznaczonych 420 milionów euro, po czym się okazuje, że z tego będzie 29 milionów euro dla polskich rolników, prawie 70 milionów euro dla niemieckich rolników i 63 miliony euro dla francuskich rolników, to ja muszę zadać pytanie. Przepraszam bardzo, ale jak walczono o polskie sprawy na tej Radzie do spraw rolnictwa wcześniej, na której ten podział został dokonany w obecności polskich urzędników, w obecności polskiego ministra. Jak tam walczono, że dostajemy przeszło połowę mniej niż Niemcy czy Francuzi. Muszę Państwu powiedzieć, że mnie to zbulwersowało, bo rzeczywiście nasze rolnictwo cierpi na problemy, właśnie także i szczególne problemy w tym roku. I dzisiaj jednym z podstawowych zadań powinno być właśnie chronienie tych, którym się źle dzieje, czyli polskich rolników.
Bo faktem jest, że jak tu produkować, jeżeli czarna porzeczka kosztuje 40 groszy za kilogram? To po co w ogóle realizować taką produkcję, skoro ona jest całkowicie deficytowa, skoro dopłaca się do interesu, skoro bardziej się opłaca zostawić ją po prostu na krzakach niż zbierać, bo za to zbieranie też trzeba zapłacić. I ponosi się w ten sposób tylko dodatkowe koszty, a więc powiększa straty. Jak można do czegoś takiego doprowadzać? Że rolnicy tracą całe pogłowie trzody chlewnej, bo się znajdują w strefie buforowej i nikt się nie zastanowił nad tym, jakie jest rzeczywiste zagrożenie. Tylko podejmuje się decyzję chyba bez głębszej refleksji i bez zastanowienia nad tym, jakie będą tego skutki dla poszczególnych ludzi, dla poszczególnych gospodarstw, dla całych gmin. Na następne lata także. I przecież my, państwo, które kiedyś przodowało, jeżeli chodzi o wieprzowinę, byliśmy absolutnie samowystarczalni, dzisiaj importujemy ją. I to jeszcze w dodatku jakiej jakości. Bardzo często, pożal się Boże, sprowadzamy produkty, które nie tylko nie służą zdrowiu, ale jak niektórzy twierdzą, są wręcz szkodliwe. Czy to jest racjonalna gospodarka? To pytanie jest niestety retoryczne. Otóż, tak jak powiedziałem w Spale, powtarzając słowa Ojca Świętego naszego Jana Pawła II sprzed wielu lat, niestety sprzed prawie 30 lat, polskie rolnictwo potrzebuje dzisiaj wszechstronnego wsparcia ze strony państwa. Dramat, proszę Państwa, polega na tym, że przez te 30 lat tak niewiele się w rzeczywistości, jeśli o ten aspekt chodzi, zmieniło. Bo co z tego, że gospodarstwa są unowocześniane, rolnicy ponoszą nakłady, biorą kredyty, próbują korzystać z funduszy unijnych, choć szczerze mówiąc tylko 11% gospodarstw z nich skorzystało. Jeżeli potem okazuje się, że polityka jest taka, że trzeba dopłacać, bo są kary za przekroczenie kwot mlecznych. Kary, które często idą w setki tysięcy złotych dla niektórych gospodarstw. Jak w ogóle czemuś takiemu podołać? Otóż państwo powinno podejmować środki zaradcze. Jeżeli są kary za kwoty mleczne, a jednocześnie jest oczywiście taka sytuacja, że w tym samym sektorze jest dzisiaj klęska, bo jest susza i jest problem z paszą, no to sprawa jest prosta. To trzeba powiedzieć w Brukseli, ci ludzie nie mogą płacić kar, bo są w kryzysowej sytuacji. Należy ich z tych kar zwolnić.
Oczywiście nie będzie wpływu do unijnej kasy, tak? Ale przecież nie będzie też wydatku, jeżeli oni zostaną zwolnieni. To nie jest to, że wtedy Unia Europejska musi dać pieniądze. Nie musi. A im będzie lżej. Do tego nie trzeba zmieniać budżetu. Więc to są takie logiczne posunięcia, które mogłyby zostać wykonane po to, żeby stworzyć takie najprostsze, możliwe drogi ulżenia w tej trudnej sytuacji. Proszę Państwa, ja chcę powiedzieć tak. Ja się będę nadal aktywnie zajmował tymi sprawami. Mówię o tym głośno. Oczywiście niestety zaraz spada na mnie krytyka. No ale cóż, proszę Państwa, wygląda na to, że co się nie powie, to i tak się będzie krytykowanym, więc przynajmniej mówmy prawdę. Niech ci, którzy mnie krytykują za mówienie prawdy, mają na tyle odwagi cywilnej, żeby ją przynajmniej przyjąć. Szanowni Państwo, jest wiele rzeczy, które trzeba naprawić. Mógłbym tutaj długo mówić o zrównoważonym rozwoju, którego tak potrzebuje polska wieś, zwłaszcza ta część Polski. Tutaj, Polska Wschodnia, gdzie naprawdę brakuje tej infrastruktury. A ona przecież też warunkuje powodzenie i zamożność regionu, bo to kwestia możliwości prowadzenia biznesu, to kwestia także choćby dostępu dla turystów. Tam, gdzie jest dobrze można dojechać, tam zaraz zjawiają się turyści po to, żeby zwiedzać, żeby korzystać z uroków, jakie daje natura. A czego jak czego, ale tego państwa, krainie natura nie poskąpiła. To jest piękna część naszego kraju. Wierzę w to, że w najbliższych latach będziemy w stanie zacząć nadrabiać te zaległości i zmieniać sytuację. Wiecie Państwo, mnie się czasem wydaje, że polityka poza takim prostym zmienianiem prawa po prostu wymaga empatii i uczciwości, żeby zwyczajnie przyjrzeć się ludzkim sprawom, a nie tylko wielkim interesom. Ja wierzę w to, że politykę da się tak prowadzić. Ja wierzę w to, że państwowe firmy, takie jak Elewarr, o którym też mówiłem w niedzielę, mogą być dobrze zarządzane. Nie w tym znaczeniu, żeby przynosiły zysk państwu polskiemu, tylko w tym znaczeniu, żeby wspierały to, co dla państwa polskiego ważne. A to także kwestia stabilności cen na rynku zbóż, bo akurat o tym rynku mówimy. I mogłyby te podmioty działać w sposób sprawny, wspierając polskich rolników, Podczas gdy często mówi się, że tak naprawdę one wspierają po prostu biznesy. Ja bym powiedział tak, nie tędy droga. Biznesy niech się wspierają, polskie państwo nie musi ich wspierać dodatkowo swoją działalnością. Czasem wystarczy, że przestanie im przeszkadzać, ale nie musi do nich dopłacać. Natomiast musi wspomóc tych, którzy produkują i odpowiadają także za kwestie bezpieczeństwa w naszym kraju. Mówię to jako prezydent, który ma stać na straży bezpieczeństwa państwa, bo to także bezpieczeństwo żywieniowe. To także jest istotny element. Czy my będziemy jedli zdrową żywność, czy będziemy jedli niezdrową. Bo to się odbije, jeżeli nie bezpośrednio na nas, to odbije się na przyszłych pokoleniach. I co do tego chyba nikt nie ma wątpliwości. W związku z powyższym powiem tak. Proszę Państwa, jestem tutaj, bo ja się przed tą odpowiedzialnością nie uchylam. Także w innych sprawach, poza takim bezpośrednim wsparciem dla polskich rolników. Mówiłem o obniżeniu wieku emerytalnego, mówiłem o obniżeniu kwoty wolnej od podatku, podwyższeniu kwoty wolnej od podatku. Stosowne ustawy są już gotowe i będą składane w najbliższych dniach. Nie jednocześnie, po kolei, ale będą. I jeszcze ten Sejm będzie mógł się nimi zająć. One są potrzebne i mam nadzieję, że zostaną uchwalone. Oczywiście, proszę Państwa, na pewno będzie krytyka, bo jak już mówiłem, zawsze jest. Ale spokojnie, jestem na nią przygotowany. Dla mnie najważniejsze jest to, do czego się przed państwem zobowiązywałem. Ja się przed ludźmi władzy nie zobowiązywałem. Ja się zobowiązywałem przed Polakami, także przed polskimi rolnikami. Dziękuję bardzo.